Dzień dobry, witajcie w takich oto pięknych okolicznościach przyrody. Jesteśmy na Płazówce. Płazówka to taki przysiółek w Witowie, niedaleko głównej drogi, z którego rozpościerają się takie piękne widoki na Tatry, na Czerwone Wierchy, na Giewont, na otoczenie Doliny Kościeliskiej, na Kominiarski Wierch. Jest tutaj także przepiękna, przepiękna, przepiękna kapliczka. Warto naprawdę odwiedzić to miejsce. Znajdziecie na pewno w internecie, jak tutaj dojechać, a to jest kawałeczek, no trochę dziurawą drogą pod górę od głównej drogi w Witowie. Zanim wjedzie się do tej głównej części Witowa, z Zakopanego przejeżdżamy obok Doliny Chochołowskiej i dalej, dalej po prawej stronie przed zabudowaniami już w Witowie skręcamy i docieramy tutaj do tego pięknego miejsca. Dzisiaj cisza, spokój, nie ma tu prawie nikogo. Ptaszki śpiewają. A poza tym chciałem Państwa zaprosić na oglądnięcie, przeglądnięcie w tych okolicznościach pięknych przyrody Tygodnika Podhalańskiego, świątecznego numeru, 48 stron. Naprawdę, naprawdę jest co poczytać. Na pierwszej stronie Weronika i Ola z Chochołowa życzą wszystkim wesołych, wesołych świąt. I cóż mamy? Bóg dziś mówi po ukraińsku. To zawsze taki wprowadzający tekst do numeru świątecznego. Warto, warto przeczytać. Tym razem oczywiście nawiązuje do sytuacji fatalnej, którą mamy za wschodnią granicą. I nie tylko. Geotermia dla bogaczy. To znowu tekst na temat tego, jak trudno jest podłączyć się do geotermii, nawet kiedy przyłącze geotermalne idzie niedaleko domu w Zakopanem. Wydawałoby się, że wszyscy powinniśmy dążyć do tego ekologicznego ogrzewania, a tutaj bywają takie oto pułapki. Myjnia bez pozwolenia to o myjni, która sprawia problemy w Kościelisku. Salamandra sprzedana, piękny kompleks pamiętający czasy między pierwszą a drugą wojną światową. Sprzedany. Imperialna przemiana to Imperialu, hotelu Imperial, który zmienia swoje oblicze i stary Imperial odchodzi do lamusa. Trochę nam tutaj wiatr wieje, a ten pan to Marcin Zubek, prezes Związku Podhalan, oddział w Zakopanem. No i nie ma od kilku miesięcy powinny odbyć się wybory, a te wybory się nie odbywają. Błędne są plany, a nie urzędnicy. To z kolei tekst na temat zabudowy deweloperką, wielką deweloperką Zakopanego, bo okazuje się, że urzędnicy ze starostwa i od wojewody wydają pozwolenia, które później Naczelny Wojewódzki Sąd Administracyjny kasuje. No i urzędnicy, zapytaliśmy urzędników i starostwie i u wojewody, dlaczego wydają takie decyzje sprzeczne z wolą wielu, wielu Zakopiańczyków. Ratunek w Rio to znowu o gminie Czorsztyn, gdzie nauczyciele walczą o swoje racje, a pomnikiem w bibliotece to tekst o Nowym Targu, bo tam mieszkańcy nie chcą się zgodzić na budowę biblioteki, która miałaby powstać na pięknym, zielonym skwerku. Natomiast świąteczne wydanie tygodnika to też wiele reportaży i teraz kilka z nich. Łukasz Rybarski. Pewnie część z Was zna Łukasza Rybarskiego z krótkich filmików internetowych, satyrycznych. I tym razem pojechaliśmy do Łukasza Rybarskiego i napisał Marek Kalinowski bardzo ciekawy tekst na jego temat Skrzydła Dawida. No któryż to Dawid może mieć skrzydła? Oczywiście Dawid Kubacki tutaj na zdjęciu z żoną i ze swoją 15-miesięczną Zuzią, córką. Zaprosił nas Dawid Kubacki do siebie, no i porozmawialiśmy z nim o tym wszystkim, co dzieje się u niego, nie tylko w skokach. Mówiłem, że tu cisza, ale czasem jakaś ciężarówka tutaj przejedzie. No cóż zrobić. Nie było czasu na szok, to znowu rozmowa z prawnikiem, który był niedawno na granicy polsko-białoruskiej drogami skalnej ziemi. To tekst o 60, że 65 lat trzeba było czekać na drugie wydanie unikatowej książki Hanny Pieńkowskiej i Tadeusza Stajcha, którzy kiedyś przed laty zrobili sobie taką podróż po Podhalu i wszystko, co widzieli, notowali. Oczywiście dodatek telewizyjny, nie mogło się bez tego dodatku obyć. Jak młynarz elektryk został kustoszem i to we własnej izbie, to musicie zobaczyć to wydanie tygodnika, aby przeczytać ten tekst. Nie powiem, o czym on jest. Pierogi i miłość i łzy. Okazuje się, że niektórzy goście z Ukrainy, Ukrainki również przyjechały tutaj już kilka lat temu i jedna z nich prowadzi właśnie taką, sprzedaje pierogi w Nowym Targu. Nowe władze Speleoklubu Tatrzańskiego, nie mogło Apoloniusza Rajwy zabraknąć w tym nowym numerze, który pisze o zmianach w Speleoklubie Tatrzańskim. Jest oczywiście tradycyjnie kolumna z nowonarodzonymi dziećmi. Wszystkie narodziły się w Nowym Targu, no bo wiadomo, że dyrekcja szpitala w Zakopanem wiele mówi o tym, że już zostanie za chwilę otwarty oddział położniczy w Zakopanem, ale on się jakoś nie otwiera i wszystkie dzieci na razie rodzą się w Nowym Targu. Na Łysą Polanę spod Verdun to znowu córka Franciszka Płaczka, pani Emilia Kilianowicz z Nowego Targu wspomina właśnie swojego dziadka, który miał przebogaty życiorys. Musicie też ten tekst przeczytać. Czy Tetmajer głaskałby królika? A tu zebraliśmy opinię na temat tego, co dzieje się nie tylko ostatnio, ale w ostatnich latach w Zakopanem, gdzie powstają papugarnie, królikarnie, myszogrody. Co o tym sądzą byli radni, co o tym sądzą również właściciele tego typu przybytków. Zdania są, jak to często bywa, podzielone. Człowiek i marmur. To tekst Rafała Gratkowskiego z kolei o Stanisławie Cukrze, znanym rzeźbiarzu, byłym dyrektorze słynnej szkoły imienia Kenara, który opowiada o sobie, o swoich rzeźbach, a także o planach na przyszłość, które Od razu zdradzę, mogą być zaskakujące, a góry sposobem na życie. Do zdobycia jest ponad 440 szczytów w polskich górach. Ile można przy tej okazji zgromadzić odznak? O tym wszystkim dowiecie się z Tygodnika Podhalańskiego. Jak widzicie, tych artykułów jest naprawdę, naprawdę sporo. Zachęcam do lektury. Kilka wolnych dni przed nami. Zachęcam do kupna. A na koniec jeszcze ten piękny widok tutaj z Płazówki na Tatry. Dziękujemy, dziękujemy. Do widzenia.